Siema ludzie, byłem dzisiaj w Błażowej z Miłoszem i Sylwkiem, używaliśmy flar dymnych, mam nadzieję, że to wam się spodoba. Mam nadzieję, że mieliście super dzisiaj dzionek. Szkoda, że deszczowy, ale był naprawdę super dzionek. Zapraszam was do oglądania, jest pusto w pokoju, jest tu echo wszędzie. Dobra, nie przedłużam, lecimy. 3, 2, 1.
Siema, siema. Wróciłem z Hiszpanii, mordy. I normalnie nagrywamy. Tutaj wznawiamy kanał. Chociaż cały czas wszystko było nagrywane, o, z tym panem Gawełkiem. Ale teraz ja wróciłem, to będę ja, tak? Opalony, nie? Opalenizna widać chyba. Włosy zjaśniały normalnie. Więc lecimy dzisiaj z filmem. Będziemy puszczać flary dymne. Zieloną, czerwoną. Zresztą zobaczycie wszystko w filmie. I to działa, kurwa.
Miłosz powiedział, dzisiaj będziemy puszczali flary dymne, jesteśmy gdzie? Na Błażowej chyba.
Błażowa.
No jesteśmy właśnie na Błażowej.
Nikogo tu nie ma, pusta droga, więc my tu będziemy.
Dokładnie. Dokładnie byliśmy tu ostatnim razem z chyba proszkami, co w Holi, nie? Tutaj było.
Tak, byliśmy tutaj.
To właśnie z ostatniego odcinka, tam będzie link na dole w opisie. I co? Będą flary dymne. Tu do lasu skręcamy.
Tak jest.
O, tu były wtedy proszki, a Sylwuś też jakieś zdjęcia będzie dzisiaj robił.
Mhm.
No właśnie uczył, nie?
Zobaczymy. Jaram się jak skurz! No.
Tutaj wejdziemy po prostu. Tak, tu.
Gdzie tutaj i robimy tutaj zdjęcia?
Tak, no patrz, jakie tu jest ten.
Fajne drzewka.
No, fajne drzewka są.
Wysoko, ładnie.
Ja oznaczę klienta, to może mi wypromują. Oznaczę tą markę.
To co, idziemy? Tu idziemy?
Bo oni strasznie lubią, jak ktoś robi ładne zdjęcia w ich ciuchach, wiesz?
Sobie plecak bym gdzieś odłożył.
Tak.
Ty, bo fajnie teraz słońce pada. I ładny las. Gdybyś miał, jak ty się jakoś tu ustawił, jak na Bratkowicach wtedy. Jak chcesz, to portretówkę jak miał ten. O to teraz byłoby sztos.
Ogólnie to powiem tak, że przy tym nie da się oddychać. Tak siarką to wali. Ogólnie to możecie sobie zobaczyć, jak to dymi.
Ludzie pomyślą, że las podpaliliśmy.
Że las, dokładnie. Ale zobaczycie wszystko na zdjęciach.
Gdzie są pieniądze za las?
2 a.m. in the morning, I'm in my story smoking, catching my breath.
Tak.
I can feel my skin burning. You light the fire in me, got no regrets. Can't forget You got me wrapped around it. You feel me, your body wrapped around me. Good mistakes. Oh, you got me looped about it. You and me, you got me losing sleep. I am in too deep, like an over.
Właśnie z Miłoszem i Sylwusiem, który teraz nagrywa. Cześć Miłosz, zrobiłeś salto.
Jo! Ty, stary, odetkało mi ucho. Chłopie, zrobiłem salto, odetkało mi ucho, bo ja leciałem samolotem i...
Salto pomaga. Słuchajcie, wygląda to następująco. Jesteśmy w lesie, robimy zdjęcia. Fajny obiektyw, 50 mm. Chodź, pokażę, chodź, chodź. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale on płacze!
Taki obiektyw fajny dostałem. 50 mm 1.4. Ty tam nie płacz! Właśnie taki obiektyw dostałem. Katujemy dzisiaj go, testujemy. Już, kuźwa robaczek, już, już.
Kuba, masz za swoje, no.
Tak?
Panowie!
Stop!
O nie. Ja też się nie ruszam, stary. Ale mogę
Kuba mać, no i sorry chłopaki. Kuba, musimy czekać na kogoś, aż przyjdzie i nam powie start.
Ale ja mogę mówić w sumie.
Ja też. Halo! Halo! Start! Ktoś powie start, kur...
Like an overdose, you're the antidote. Losing sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived.
Proszę do zdjęcia. Next. Sobie nagram sobie.
Can't forget, you got me wrapped around it. You feel me, your body wrapped around me.
A, trzeba było powiedzieć, że nie.
Good mistake. You got me looped about it. You and me, you got me losing.
Patrzmy się w jeden punkt, o tam. Patrz, widzisz to drzewo przed nami, to tam się patrz. I później byście mnie łapali z dołu, ja bym...
No, a jak wyszło?
Okej.
Wyszło? Dobrze? Pokaż.
Już.
Wideo.
To teraz zdjęcie, nie?
Teraz fotę. Raz, dwa. Hop. Raz, dwa. O.
No to teraz z Miłoszem sobie będę robił zdjęcie takie pamiątkowe, żeby można sobie powiedzieć, weź Sylwuś, rzuć mi tą bluzę tu.
Już, już. O.
<laughs> Ja pierdolę. Sylwuś, nie proszę cię więcej o podawanie bluz, wiesz? Ty nie umiesz.
O.
Co jest?
Którędy na Kraków?
To w drugą stronę.
Aha. Co, nie nagrywaj, nie nagrywaj.
Dobra, znowu Elka.
Jeszcze
Kupię jeszcze ten?
6 godzin.
A nie.
To nie, ja nic tu nie kupiłem. Tylko umyłem go. Do tego.
Gdzie? W kranie?
Nie.
A gdzie?
Specjalnymi tymi.
Wiesz, że możesz go normalnie pod kran włożyć. Nagrywasz? No. Dzisiaj go kurna nie zgubię, bo ostatnio go zgubiłem. Taki korek normalnie, że kurwa ten jedzie tu, tamten jedzie tu i nie wiadomo, gdzie ludzie jeżdżą. Ale dzisiaj mam go kurna całą drogę na widoku, więc Sylwek, jeżeli to oglądasz, nie zgubię cię ani razu dzisiaj.
Ty, Miłek, bo jest mały problem. Sylwka zgubiliśmy.
Ja pierdolę. Nie no, ja wysiadam.
To nie ma sensu, nie ma to sensu, nie. I dlaczego ty go zgubiłeś? Dlaczego ty go zgubiłeś?
Nie zgubiłem go, jest za nami, skur.
Nie kłam, nie ma go za nami.
Jest za nami.
Zgubiłeś go. Zgubił Sylwka, nie wie co Zgubił Sylwka.
Nie ma szans.
No zgubiłem.
Nie ma szans, mówię ci.
Stary, przyznaj się.
Ja pierdolę.
Co nie, Sylwuś? Jesteś tam za nami, gnoju, i go zgubiłeś.
Ja pierdolę.
Nie Sylwuś. Tu jesteś, tu. Tam. Tam jest. Więcej flar. Miłosz. Więcej flar.
Czerwony, zielony, żółty, pomarańczowy, niebieski.
Nareszcie kupiliśmy więcej flar, mieliśmy tylko dwie. Cztery. Ale te dwie były złe. Więc teraz mamy 5 następnych flar i spróbujemy w następnym odcinku jakieś nowe, nie?
Zgadza się!
Miłosz.
Kurwa, macie, nie denerwujcie mnie ludzie. Kurwa, bym musiał kupić zarąbane słuchawki.
Czerwone. Idziemy, chodź.
Nie miałem jeszcze czerwonych.
Chodź.